Witam Was w 11 odcinku serii Let's Play Atlantica Online. Ja jestem Aldararr i teraz idziemy oddać... Nie idziemy oddać, przepraszam. Idziemy zebrać Carapace Shardy. Tak, tutaj napiszemy im na gildii, żeby mi upnęli skille. O, to są Headless Soldiersy. Tu widzimy. Taka sobie tu jest skinka. No i dobra, skoro mówili, że tych mamy bić, to tych będziemy bić. Myślę, że pojedynczo jakąś walkę zrobię. O, widzimy. Pojedynczą jakąś walkę zrobię, jedną, dwie. Może jedną, nie będę was zanudzał. Będzie coś ciekawego się wydarzyło, to wtedy włączę. Przypominam, że jest nadal weekend i mamy dodatkowego expa. 200% zabitego moba. Więc myślę, że jest to dobry moment. Kolejne itemy. Info. Przepraszam, że tak tutaj pociągam nosem, ale chory jestem. Mówiłem to we wcześniejszym odcinku, ale jeżeli nie oglądaliście go, oglądacie ten. No właśnie z tego względu. O walce samej mówiłem chyba, o pociągam. Zanudzał. Cyk. Cyk. O, bla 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 bla. Dobra. Tu się poleczymy. Tu dociągniemy. O, ten bonus time jest całkiem niezły. Dobrze, to szybko idzie. W sensie levele idą. Tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku. Wtedy będzie można iść, nie iść, przepraszam, tylko założyć lepszy ekwipunek i być mocniejszy, i szybciej zabijać, i być wytrzymalszy. O, można się jeszcze w naszej turze uleczyć, jak już zbieram, więc warto to czynić. No nic, ja idę pozbierać te shardy i widzimy się przy oddaniu questa. O, trochę mnie ubili, więc pokażę wam, jak działają te dumplingi. O, widzimy, tu się zwiększyło, tu się zwiększyło. Także o to chodziło. Dobra, to ja idę bić dalej, bo mam dopiero 6. Przy okazji wszedłem właśnie na 14 level i moi towarzysze również na wyższy level. Także... Aha, i warto pamiętać o dobijaniu w danej turze mobka z bonusem nad głową. Zwłaszcza jeżeli jest weekend i jest bonusowy exp i wtedy, jeżeli się nie mylę, mamy czterokrotnie więcej expa niż w normalny dzień. O, innym rodzajem party jest skład. Jak może mówiłem, czy nie mówiłem. Skład składa się z 10 party. Ja jestem party z Don Biegano i z Tyskaczem, oni sobie biją. Niech sobie biją, bo są na obli. I za każdego zabitego przez nich moba ja dostanę expa, a dokładnie mój najmniejszy levelem najemnik, czyli w tym wypadku będzie to włócznik. Zaraz zresztą zobaczymy, tutaj będzie taki ten jest.
Będzie taka informacja o tym. No nic, ja biję dalej. O, widzimy, tutaj mamy 250 punktów. Dostaliśmy za bicie w party.
Don't take your eyes off.
To, że ja zabiłem mobka przed chwilą, w party razem z Tyskaczem i z Megano, to mój najmniejszy dostał 250 expa.
Here I come.
Co nie jest tak mało, tak naprawdę teraz dostaję 250 expa za jednego zabitego.
Great. Okay,
Tutaj pokażę wam, ile dostaję. 576, co pozwoliło skoczyć już na 15 poziom w ciągu tam dwóch walk, więc opłaca się bić te moby z bonusami. O, jak widzimy, gra nam podpowiada, że na 15 levelu już możemy zakładać ten Sea Equipment. Co nie omieszkam zrobić, ale to później. Aha, taka uwaga. Te 250 doświadczenia dostałem ze względu na level mojego głównego bohatera. A za moje bicie dostałem tylko 175, w sensie ten najmniejszy, najmłodszy, <laughs> najniższy levelem najemnik. Także w zależności od levelu waszego głównego bohatera, tyle dostaniecie, tyle najniższy levelem najemnik dostanie expa dodatkowego. No, to tyle. No, skończyłem zbierać te kawałki, idę oddać. Witam ponownie. Tutaj Don Biegano mi tutaj kupuje skille. Bardzo ładnie.
My medicine exists for everyone in the world.
Aha, ale to chyba w następnym odcinku albo kiedyś po prostu powiem, że jest event. Za każde 10 leveli wbitych danym bohaterem tam w jakimś okresie dostajemy do wybrania jakieś wyposażenie plus 10. Czyli po prostu maksymalnie dobre jak na te levele. Tam chyba do Walachii włącznie, czyli do 50 levelu ekwipunku. Open Skills Windows, Window, jak mówiłem, Alt K albo My Info Skills. To był taki quest krótki.
My medicine exists for everyone in the world.
Skrót GZ jest od Grats. Craft Healing Potion. No i dobra. Idziemy do miasta przede wszystkim i tam się zobaczymy. Jesteśmy już w mieście i musimy wykrafcić Healing Potiony razy 10. Czyli wchodzimy w skille. Healing Potion jest w medycynie, dobrze, mamy 1 na 1. Automatycznie co 10 robi, więc możemy sobie wielkości dyszki tutaj wpisać. Na przykład 1000 i albo 10 tysięcy. I wtedy widzimy, co po prostu potrzebujemy i w jakiej ilości, żeby tyle wykrafcić. My akurat potrzebujemy dyszkę, więc potrzebujemy 3 ginsengi i dogwood fruity. Wszystko można kupić na rynku, co mówimy market. Tu możemy wystawiać nasze rzeczy, których nie potrzebujemy, o tym też opowiem później. Ale póki co musimy kupić ginsenga w ilości 7, bo już mamy. Wpisujemy sobie gin albo ginseng, jakkolwiek. Ja znalazłem. Jest tak po prostu szybciej tak wpisuję. W ilości 7, więc wpisujemy siódemkę. Mamy 18 tysięcy nie z expów, tylko z questów. Więc nie musimy nic wyciągać. Wpisujemy do Buda.
No good fruit, tu są jakieś picture, to są do domków. Oprzyrządowanie bierzemy, wiadomo, najtańszą cenę. 5, pyk. Przyciskamy klawisz craft. To się pyta, czy na pewno. I wtedy pojawia nam się okienko takie tutaj. Jaki mamy procent już wykrafconego tego wszystkiego. Tu mamy boxa co 30 minut. Jak wiemy, beginnersa. No i co? Są dwie metody crafcenia. Jak może już mówiłem, albo przez bicie potworków i wtedy za każdego potworka, czy za każdą grupę potworów dostajemy ileś po prostu workloadu, czyli jakby ile pracy jakby włożyliśmy w to, albo po prostu, o tak jak tu pani krawci, siadamy sobie na dupie i mając autocrafta, taką umiejętność, tak samo jak siadanie i zbieranie, tutaj, o widzimy autocraft, to trzeba albo dostać, albo sobie kupić na rynku. Dopiero tam około 40 levelu czy 50, nie, około 40 dostajemy od gry. Albo można kupić wcześniej po prostu i już sobie teraz crafcić. Im większy level autocrafta, tym szybciej leci. Ale póki co my nie mamy nic, żadnej z tych rzeczy, więc po prostu idziemy szukać sobie jakichś potworków tutaj. Tam jest nasza ta. Ruins of the Yellow River, ruiny żółtej rzeki. Ale z tego co wiem, to tu są jakieś potworki. I ja po prostu zabiję jakiegoś foxa i wam pokażę po prostu, że po danej grupie, Crazy Fox Squad, że po danej grupie po prostu ileś tam wbiło się. Tak wyglądają Crazy Fox. Ja już trochę zabiłem, bo te walki się przeciągają, nic w nich ciekawego nie ma tak naprawdę. A czy w tych początkowych walkach, bo później naprawdę trzeba się wysilić, pogłówkować, jak, gdzie po prostu kogo uderzyć, żeby było dobrze, kogo zostawić, kogo zamienić z tyłu, także naprawdę potem jest główkowania trochę. No teraz po prostu zwykłe bicie jest. O, i widzimy, akurat cało weszło nam. Mamy ileś expa. I tu gdzieś powinno być napisane właśnie, ile workloadu sobie nabiliśmy. Nie, tutaj nie ma napisanego, ale w każdym razie, jeżeli mamy więcej na przykład, to wtedy nam po prostu pokazuje, ile za daną walkę po prostu wbiliśmy sobie personal workload. Dobra, to ja idę to oddać, bo już po questie i zobaczymy się za chwilę. Jestem na miejscu, oddajemy questa i dostaliśmy growiale w ilości 5. Growiali można używać, nie wiem czy mówiłem, czy nie mówiłem, do maksymalnie 150 właśnie, tak co jest napisane, statystyk w sumie. Czyli trzeba sobie dodać po prostu te dodatkowe tutaj. Jeżeli mamy powyżej 150, to już growiala 1. Także oddałem tamtego questa. <clears throat> I dostałem 5 growiali. Sytuację wykorzystałem na mainie. Sytuacja z growialami jest taka, że nie można obniżyć cechy. Nie wiem, czy mówiłem, że można obniżyć cechę. Po prostu jeżeli nam się na przykład wygeneruje siła, bo wiadomo, losowo są one przydzielane te bonusy do statystyk. Jeżeli nam się wygeneruje siła, która jest tak naprawdę dla łucznika w ogóle zbędna, to możemy obniżyć o 5. Tylko że nie możemy obniżyć niż jest wartość naszego levelu. Jeżeli mamy tu 15 siły, a nasz level jest 15, to nie możemy niestety obniżyć siły. Gdybyśmy mieli level 15, a 20 siły, to wtedy możemy obniżyć i wypić jeszcze raz growiala i wtedy wylosuje nam się jeszcze raz. Jest to, myślę, że dobry sposób, żeby pamiętać o tym na początku robienia postaci picia growiali, żeby po prostu losować, zwłaszcza że te growiale są początkowo tanie, żeby po prostu przydzielać sobie statystyki, które są potrzebne. To akurat wszystko się przyda oprócz strengtha. O statystykach mówiłem wcześniej. Dobra, przyszliśmy do tej pani Sul Hyang. Tak ona to wygląda, ale myślę, że trochę za długo już ten odcinek trwa. Nie wiem, czy się zmieszczę w czasie. Także kolejne questy będę wykonywał już w 12 odcinku serii. Póki co dziękuję Wam za uwagę. Żegnam tutaj się z gildią. Także dziękuję Wam z tego miejsca i z tego miejsca również zapraszam Was do komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!